Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Alicji w Krainie Czarów. Jesteśmy w zamku z Salazem Grum. Tak jak w ostatnim odcinku była cutscenka. Alicja jest tam. Widzicie ją tutaj troszeczkę. No i tam mamy Czerwoną Królową, która nas nie zauważy. Już tak naprawdę powiem. Dobra. No i musimy szukać tak naprawdę antidotum, czy tam tego, żeby ją zmniejszyć. Przecież za dużo znowu zjadła, czy tam wypiła. O, to nie, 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 nie. Nie, nie chcę tego. Nie, nie chcę tego. To chcę. O, tak. Możemy sobie tutaj podejść i nam się tutaj nic nie stanie. Tu mamy skrzyneczkę. Dobrze. Otwórzmy tą skrzyneczkę. O, to możemy też sobie... A, to sobie obcinamy te krzaki. O, możemy tak centralnie obciąć te krzaki. Tak dla zabawy. <laughs> A tu możemy? <gasps> Tak. Dobra, może nie będziemy niszczyć. Nie wiem. Mamy tutaj różyczki, które sobie odmłocimy. Pięknie. Tak. Mamy tu kolejne różyczki. Tak. Super. Sobie utoruję przejście. Tu mamy drzwi, które nas do niczego nie, donikąd nie prowadzą. My musimy przejść tutaj, w te małe drzwiczki. Więc Alicja musi być mała.
Nie mogę założyć dzięki Alicji Królowej w dobrym humorze.
No ale cóż. Tutaj. Dobrze. Tu coś mamy? Nie. A tak jak widzicie, mamy bar... O! O, mamy skrzyneczkę. Super, to ją poproszę. U. Czy coś tutaj będzie? Szczerze nie wiem. Wejść tutaj nie możemy. O, tu mamy te różyczki. Tak.
To nam nic nie da tak naprawdę. Czy tutaj coś mamy? Nie. Nic nie mamy. Dobra. Tu, czy coś jeszcze tu potrzebujemy? Boże. Tu nie przejdziemy, bo nas wywalą. Więc nie. O, tu mamy różyczki. Ech. Dobrze. Tu coś mamy. Nie, nie mamy nic. Dobra. I tutaj, tak jak widzicie, możemy sobie to podnieść. Tutaj się nie powinno raczej nic stać. Tak jak widzicie, nie ma na czym się trzymać. Więc musimy mieć coś, żeby zatrzymać, prawda? To. Ja tu pamiętam, że miałam zawsze problem z tym przejściem. Co to jest? Mamy jakieś... Egzekucja przełożona.
Oby tylko Alicja nie rozgniewała królowej.
Kat zachorzał. Albo te przeprowadzają egzekucję. A w centralnym miejscu. Egzekucja. O. No. No i weź, człowieku, ogarnij. Ogarnij. Co ja mam z tym zrobić? Nie, to jest potrzebna. Tylko że to nie chce zadziałać. O, udało się, Boże. Dlatego nie przepadam za kotkiem, bo właśnie takie akcje są. No kurde, próbujesz, a to ci nie chce zniknąć. Musisz robić naprawdę to bardzo uważnie. Bo o dziwo nie chcę nic zrobić. Dobra. Tu musimy chyba to podnieść. Tak. To sobie wystrzelić tam. Dziwnie, że królowa na to coś nie zareagowała. Dobra. Urgh. To. Co to gdzieś tam wystrzelimy? A co tam? <sighs> Teraz to. Dobra. Nie wiem, jak to długo nam wytrzyma.
Ruszajcie się. Sądzę, że Alicja jednak lepiej wygląda z głową. My też.
No właśnie, tylko...
Warto by znaleźć jakieś lepsze miejsce.
O, ja tu mogę wejść. Musimy pozbyć się tego strażnika. Ja nie wiedziałam, że tu mogę wejść. Mogę to obrócić? Kamerkę obrócić. Mogę kamerkę obrócić. Tak, to nam spadnie, ale dobrze. Ogarniemy to zaraz. Już jesteśmy w połowie drogi tak naprawdę. Bo musimy znaleźć podest, a podest jest tam. Mogę go sobie jakoś... My wszystko to zrobimy z góry. Tak naprawdę. Dobra. Nie. O, różyczki. Dobrze. I głowy tych rybek. Dobrze. No jedziemy dalej. Zapomniałam, że mogę tu wejść. Mój błąd. I'm sorry. Dobra. A tam, tak mi się wydaje, ale pewna nie jestem, w oddali jest zamek Białej Królowej, ale pewna nie jestem, bo one się, jak dobrze pamiętam, widziały. W sensie zamki. Ale nie jestem pewna. Mogę się mylić co do tego. Brr. Chcę wejść. Jak ja mam to zrobić? Wait a minute.
Gdzie ona trzyma tę knyplówkę?
Jakoś musimy otworzyć te drzwi. Mnie małego to by się tutaj przecisnęła. Boże, jak ja mam to zrobić? Nie pamiętam, matko. No mówię, że ten poziom jest dla mnie dziwny. Akurat. No ciulde, nie wiem.
No weźcie mnie ukatrupcie, bo nie wiem. Huh. Nope, kocie.
Słuchaj, czy to nie jedno z twoich podwórk tam na balkonie? Dokładnie naprzeciw Mrocznego Rycerza. Sądzisz, że uda się do niego dotrzeć? Gdzież ona trzyma tę knyplówkę?
No super, tak.
Stać! Ani kroku dalej!
Tylko że on tutaj właśnie nam nie pozwala iść.
Nie można by się tego strażnika stąd pozbyć?
Dobra, kumam, już wiem. Wait. Ja to muszę dosłownie chwilę trzeba pomyśleć na ten temat, co i jak zrobić, bo to niestety jest Alicja. No właśnie, w ten sposób i sobie przejdziemy. No. Ha. W końcu mi się udało. Ojeju. No dosłownie nienawidzę tego. No i zmykamy. Tutaj, no bo się tędy przejść nie da. To się da przejść tu. Kurde. Dobra. To robimy jeszcze raz. Tak. Tak. I tak. Opa. I pozbyliśmy się ptaka i strażnika. Można?
A więc droga wolna.
Można.
Nie zwlekając, poszukajmy knyplówki.
<laughs>
Alicja nie może oszukiwać Czerwonej Królowej w nieskończoność.
No nie, niestety nie może. To sobie spada, ale to już dla nas żaden problem. Możemy iść dalej. A tu mam kolejne różyczki, kolejne tam jakieś przejścia.
Gdzie ta mikstura?
No, gdzieś jeszcze jest, nie musicie mi mówić, że mam szukać tej mikstury, wiem. Dobra.
Dobra, idziemy. Słyszę strażników. No są strażnicy. Niestety. Otwieramy sobie to. I teraz pytanie, którym przejściem? A. Które wolimy? To aktualnie wolę to. Mhm. Idź ode mnie. Idź. No. Super. No niestety. Ojej. Dobra. Ale jednak będę musiała chyba
Gdzie też tak wypluta jest?
tutaj przejść. Tędy. Dobra, to wychodzimy jak na razie. Mamy salę pełną, kurde, portretów królowej. Nieźle. Samo uwielbienie normalnie. Przejdziemy sobie tak. Na ten moment. Zrobimy sobie tutaj tam w ten sposób. No i tutaj otworzymy sobie skrzynkę. Jakbyś mógł... Dziękuję. Dobra, tutaj nic nam się nie otwiera, więc wychodzimy. Dobra. No i tak. Jakbyś mógł... Uuu. Mam niewidzialność. Proszę bardzo. Możemy sobie... O, mamy tu drzwi. Dobra.
I nie ma. Robimy sobie tak, że nie ma tych obrazów. Dobra, niech będzie. Tutaj mamy niewidzialność. Okej. Tu mam jeszcze jakiś obraz, oczywiście, że tak. Samo uwielbienie królowej, którego nie chcę. <laughs> Tu mamy kolejne drzwi. Czy tutaj coś jest? Nie. <laughs> Okej. No i tak, teraz mamy tutaj drzwi. Tu mamy drzwi. Mamy tu wagę.
Oby tylko królowa nie rozgniewała się na Alicję.
Tu mamy wagę. Więc wchodząc przez tamte drzwi albo przez te, wejdziemy tu. Tak naprawdę. Ale wchodząc tu, do serduszka z serduszkiem, wejdziemy sobie tam na górę, więc na spokojnie wszystko pięknie zrobimy. Czy tutaj coś jeszcze jest? Tu przejdziemy, z tego co mi się kurde kojarzy, ale nie jestem pewna, no widzę tego. Ale raczej powinniśmy sobie tutaj przejść jeszcze. Także wchodzimy przez te drzwi i powinniśmy przejść na górze. Tak.
Jeśli tylko znajdziemy knyplówkę, Alicja otworzy drzwi wiodące do stajni Bandzierchlasta, gdzie jest Turpi koncerz.
O! Okej, tutaj jest. Tam widzę konia. <gasps> No. Poproszę. Super. O. Ekstra. Możemy wyjść. Ale jestem ciekawa właśnie... A, jeszcze czekajcie to. Dobra, otworzymy sobie. Jestem ciekawa, jak mam dotrzeć do tego tam. Coś było, ale później chyba. Z
Oby Czerwonej Królowej nie zalała krew, kiedy znajdziemy się na górze.
tego, co mi się kojarzy.
Chcę obrócić kamerkę. Może później będziemy mogli. Mam nadzieję. Dobra, na razie sobie tutaj atakujemy. Nie ma.
Pilnujcie się lepiej.
No. Won. Czy tutaj coś jest? <gasps> Może się przestraszyłam. Wait, wait. Może To chciałam najpierw na początku, a jakbyś mógł K wziąć, to by było zajebiście, wiesz. Przestraszyłam się, bo nie wiedziałam, <laughs> że są. Ała, oddaj mi moje serduszko. O. Dziady jedne, wredne. Nic nie ma więcej. Dobrze. Serduszka. Tfu, serduszka. No, otwórz. Te różyczki, a nie serduszka. Otwórz. Super. Weźmy sobie może tutaj. Zobaczmy, co tutaj jest. Czy to jest jakieś przejście? Tak, to jest
Kneplówka, gdzie też ona jest? Zapewne gdzieś tam w górze.
jakieś przejście dalej. Więc na razie nie chcę, bo mamy tutaj drzwi, które też możemy ogarnąć pięknie. Mamy serduszko i serduszko. Spróbujmy sobie wejść, nie wiem tu. Nie wiem, gdzie wejdziemy.
Trefle połącz z treflami, a z kierami kiery. Niezbyt to skomplikowane. Trefle połącz z treflami.
Super, tylko że ja bym chciała przejść tam do serduszka. O, proszę bardzo. Dobra.
Na razie się cię nie posłucham. Się ciebie nie posłucham jak na razie. Super, tylko że... O, dziękuję. Ja się zastanawiam, jak tam przejść. Czy to dalej będzie? Chyba kurde tak. Trzeba żyć z nadzieją, że tak. Dobra. Ale ja myślę, że dalej przejdziemy w kolejnym odcinku, który już od razu nagram dla was. Więc mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!